Cześć, witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, pomagamy im lepiej zarządzać finansami firmy, pomagamy wybierać właściwe dla nich formy prawne. Dzisiaj temat związany z dywidendą i zaliczką na dywidendę. Ponieważ jesteśmy w okresie, kiedy składamy sprawozdania finansowe, bardzo często zadajecie mi pytanie, czy można wypłacić dywidendę, czy trzeba, a czym to się różni z zaliczką na dywidendę, a dlaczego tylko po zakończeniu roku. Więc rozpoczynając od samego początku. Dywidenda jest to wypłata zysku ze spółki, pod warunkiem oczywiście, że on występuje, do właścicieli udziałów. Czyli jeżeli na przykład Kasia i Tomek mają firmę, każdy z nich ma połowę udziałów, czyli pięćdziesiąt procent, spółka generuje konkretny zysk, na przykład dla prostego rachunku sto tysięcy złotych. W związku z tym każdy z nich ma prawo do wypłaty dywidendy w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych brutto, od których trzeba będzie odprowadzić podatek dochodowy, tak zwane belki, czyli dziewiętnaście procent. Wtedy reszta zostaje na ich prywatny rachunek, na ich prywatne wydatki. Jeżeli chodzi o wypłatę zysku, no to oczywiście on nie zawsze występuje, więc jeżeli zysk nie wystąpi, to to w ogóle taka wypłata dywidendy nie będzie miała miejsca. Dywidendę wypłaca się zawsze po zakończonym roku kalendarzowym, czy też właściwie roku rozrachunkowym, przy czym jest to najczęściej rok kalendarzowy. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent firm rok taki księgowy równa się rok kalendarzowy. Więc w momencie, kiedy zakończy się rok kalendarzowy trzydziestego pierwszego grudnia, księgowość przygotowuje bilans, rachunek zysków i strat, z niego wynika konkretny zysk albo strata. Jeżeli jest zysk, no to w tym momencie wspólnicy mogą podjąć decyzję o tym, że będzie wypłata dywidendy, ale mogą podjąć decyzję o tym, że ten zysk chcą przeznaczyć na przyszłe inwestycje albo na przykład na pokrycie strat z lat ubiegłych. Więc nie zawsze jest tak, że jeżeli jest zysk, to musi być dywidenda. Jest to zawsze decyzja wspólników, mogą oni podjąć również decyzję, że częściowo wypłacają to w formie dywidendy, a częściowo, e, na przykład zostawiają na, na przyszłe inwestycje. No i teraz jak już wiemy, czym jest dywidenda, to teraz przyjrzyjmy się temu, czym jest zaliczka na dywidendę. Zaliczka na dywidendę może być wypłacana w trakcie roku. Jak sama nazwa wskazuje, jest to na poczet przyszłej dywidendy, czyli jest to po prostu zaliczka, pod warunkiem oczywiście, że bieżąca kondycja spółki wykazuje takowy zysk i istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że po zakończonym roku taka dywidenda będzie mogła być wspólnikom wypłacona. To, co jest bardzo ważne, zaliczkę można wypłacać tylko wtedy, jeśli umowa spółki przewiduje taką możliwość. Czyli jeżeli masz w umowie spółki zapisane, tak, moja spółka może wypłacać dywidendę, czy też zaliczkę na dywidendę, bo to wtedy jesteś w stanie to robić. Natomiast jeżeli nie masz takiego zapisu w umowie spółki, no to niestety Trzeba poczekać do momentu, aż zakończy się rok i dopiero wtedy wypłacić taką klasyczną dywidendę. Ale zakładając, że masz taką możliwość, masz taki zapis w umowie spółki, w trakcie roku wypłacasz zaliczki na dywidendę, oznacza to, że po zakończonym roku obliczamy, ile ostatecznie spółka powinna nam tej dywidendy wypłacić, patrzymy, ile zaliczek już pobraliśmy, no i oczywiście może wyjść taka sytuacja, że to spółka nam coś dopłaci, może wyjść też dokładnie odwrotna sytuacja, czyli że my pobraliśmy za dużą zaliczkę i będziemy musieli na część tych pieniędzy zwrócić. Jeżeli interesuje Cię więcej tematów związanych z spółką z o o, czyli jak ją zakładać, jak ją prowadzić, optymalizować C I T, estoński podatek V A T, kasa fiskalna, samochód, jak sprzedawać udziały, w czym chroni Cię spółka z o o, to serdecznie zapraszam Cię do kliknięcia w link poniżej i sprawdzenia, co znajdziesz w kursie o spółce z o o, bo poza treścią nagraniową znajdziesz tam ponad sto czterdzieści stron notatek, znajdziesz mnóstwo infografik, checklist, dodatkowych materiałów, dzięki którym prowadzenie spółki z o o będzie na pewno prostsze. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia kolejnym razem.